Uncharted 4 dostaje oceny, jakich wszyscy się chyba spodziewaliśmy, remaster Modern Warfare będzie kosztowną imprezą, a Game Informer rzucił w stronę internetów informacjami o Dishonored 2. To wszystko i nieco więcej już teraz w 28. epizodzie Gościa Niedzielnego 2.0. Sony hypowało, hypowało i wygląda na to, że mimo wszystko nie przehypowało. Embargo na recenzję Uncharted 4 zostało zdjęte w czwartkowy ranek tylko po to, by internet niemalże eksplodował w związku z ocenami nowej produkcji Naughty Dog. Wyciągnięta z 62 recenzji średnia na Metacritic wynosi 94, a najniższą do tej pory notą jest 80 przyznane przez Videogamera UK, podczas gdy większość ocen, jak można logicznie wnioskować, oscyluje na pułapie legendarnej dychy, chociaż gdyby była taka możliwość, niektórzy pewnie wlepiliby 11, ale w sumie nie ma co się nadmiernie dziwić. O ile część trzecia nie była specjalnie porywająca i dopiero po premierze dowiedzieliśmy się, że wynikało to z toczącej się równolegle produkcji The Last of Us, to czwórka, mimo czkawki powodowanej odejściem Amy Hennig i opóźnieniami, zapowiadała się na coś absolutnie spektakularnego, zarówno pod kątem historii, jak i mechaniki oraz technikaliów, nad którymi bankowo czuwał przytwierdzony do dewelopera Ice Team. Premiera gry 10 maja, czekamy z niecierpliwością nie tylko na sam tytuł, ale także na wieści o dodatku. Czwórka ma być bowiem pierwszą w historii marki częścią, która otrzyma po starcie DLC, o którym nie wiemy absolutnie nic. Co dość nietypowe, bo zwykle przed premierą gry wysypują się wszelkie informacje o dodatkach, a tutaj cisza. Mój Boże.
Death count continues to rise, and there's no end in sight.
This is Tomcat Sovereign. Divert and deploy all available assets immediately.
Holy shit.
Wycieki wyciekami, a fakty faktami. Do internetów trafił zwiastun Call of Duty Infinite Warfare i gra będzie dokładnie tym, na co wskazywały wycieki. Futurystycznym FPS-em, który zabierze nas w przyszłość jeszcze dalej niż kiedykolwiek przedtem w historii marki. Na zwiastunie widać, naturalnie, realizowanie polityki Michael Bay Movie The Game, więc wszystko eksploduje, ludzie krzyczą, a nawet mimo osadzenia w przyszłości, znalazło się miejsce na amerykański patos i czułe, nostalgiczne przechadzanie się pod ścianą z nazwiskami bohaterów.
obok którego pojawiają się jeszcze asteroidy, walka w kosmosie i strzelanie na, jak sądzę, jednym z księżyców Saturna, więc recykling asetów z Destiny jest, cóż, bardzo prawdopodobny. I szczerze, nie mam słów na kubeł, który funduje nam Activision, bo to dokładnie odwrotność tego, co gracze chcieli, o czym może świadczyć chociażby liczba dislike'ów pod zwiastunem gry. Jest ich ponad 2 razy więcej niż łapek w górę, a w komentarzach rozpętał się prawdziwy shitstorm do tego stopnia, że Activision musiało odpowiadać przed swoimi inwestorami. Niektórzy gracze sugerują nawet, że Acti powinno wywalić Infinite Warfare do kosza i wydać po prostu remaster Modern Warfare, którego gracze najwyraźniej chcą. I nie podoba im się fakt, że remaster będzie dostępny tylko w pakiecie z grą w bardziej dopasionych wersjach, więc rozmowa zaczyna się od Legacy Edition kosztującego 70 funtów. Infinite Warfare dostało już po łbie od ludzi z DICE, którzy określili zwiastun mianem roboty godnej gimnazjum, a sam tytuł grą wyglądającą, jakby była sprzed 10 lat, która na dodatek ma słodką grafikę. Jak to mówią w internetach, apply cold water to the burnt area. Apply cold water nie muszą natomiast robić wspomniani przed chwilą panowie z DICE, którzy w piątkowy wieczór pokazali nam swoje najnowsze dziecko, nazwane Battlefield 1. Nie jestem wprawdzie pewien, czy internety, zgodnie z zapowiedziami, się stopiły, ale na bank rozgrzały się do czerwoności na wieść o tym, że nie będzie żadnego ultra power sci-fi z turbolaserami i wychodzeniem na orbitę, a dostaniemy hardkorowy shooter osadzony w czasie I wojny światowej. Oznacza to fantastycznie mechaniczne bronie, dwu- i trójpłatowce, bardzo mało wyrafinowane czołgi i ogromne zepeliny, leniwie sunące nad polem walki. Ale nie tylko, bo Battlefield 1 koncentruje się także na tym, jak konflikt się rozprzestrzeniał i podążając za historią opuszczał cywilizowane zakamarki świata, przenosząc się na wieś, gdzie wtedy ludzie nie widzieli na oczy karabinów maszynowych, więc zarówno w multiplayerze, jak i w kampanii singlowej będzie okazja do wyjechania komuś w ryj przy pomocy bardzo ciężkiego narzędzia. Co jest zresztą demonstrowane w pierwszych sekundach zwiastuna i szczerze, strasznie podoba mi się powrót do okresu I wojny światowej, tym bardziej, że Call of Duty, jak wiecie, z roku na rok zamienia się w większy i większy kubeł łajna, zaś odskocznia pokroju Hardline, no mówiąc dyplomatycznie, nie bardzo im wyszła. Martwi mnie tylko próba ogarnięcia globalnego konfliktu, która może się źle odbić na jakości miejscówek, ale z drugiej strony może lokacje na całym globie to po prostu po jednej misji w 7 miejscach, ale tego akurat bym sobie specjalnie nie życzył. Ma być rozmach i to taki, który sprawi, że Activision zawiesi Call of Duty i zrobi wreszcie grę, która będzie porządna. I może stojąca na nowym silniku, a nie 35. ewolucji silnika z Quake'a 2. Bo komu jak komu, ale Acti hajsu akurat, no, brakować nie powinno.
It's happened again. Someone's pulled the rug out from under you. An empire at your feet, and you've lost it all. Be honest, did you deserve any of it?
W zeszłym roku Bethesda zrobiła mi poniekąd E3 i to zanim impreza na dobre zdążyła się rozkręcić, bowiem na pierwszej, otwierającej targi konferencji Rafael Colantonio i Harvey Smith zapowiedzieli sequel do jednej z moich ulubionych gier poprzedniej generacji.
What you decide will ripple across the
Dishonored, które kocham do tego stopnia, że splatynowałem je na PS3 i kupiłem drugi raz na PS4, by raz jeszcze popałętać się po Dunwall jako Corvo Attano.
blood in the gutters and corruption on the road. It'll be fun watching this unfold.
Ale dość o poprzedniej grze, bo w minionym tygodniu za sprawą obszernej publikacji w Game Informerze dowiedzieliśmy się kilku nowych rzeczy odnośnie gameplayu i tego, co tak w zasadzie będziemy mogli robić.
How will you make your mark on this wretched world?
Z racji tego, że dostępne będą dwie grywalne postacie, będą także dwa zestawy skilli. Te, które posiadał Corvo w pierwszej grze, zostaną rozbudowane, chociażby o umiejętność przyspieszania czasu, a nie jak dotychczas jedynie spowalniania i zatrzymywania go, zaś Emily dostanie swoją własną listę. Figurują na niej takie zdolności jak Far Reach, najpewniej widziane na pierwszym zwiastunie te magiczne macki, obezwładniające przeciwników Mesmerize, cudownie związujące oponentów Domino, pozwalające na przemykanie szczelinami i zlewanie się z cieniami Shadow Walk, a zestaw dotychczas ujawnionych skilli zamyka Doppelganger, czyli możliwość stworzenia sobowtóra bohaterki, którego będzie można zdetonować i zadać obrażenia przeciwnikom. Nie wiem, czy zamieniłbym Blinka, Dark Vision i Bend Time na rzeczy powyżej, ale bankowo przejdę grę kilka razy, więc wypróbuję je wszystkie, tak czy inaczej. Nie zmieni się arsenał, który wykorzystywaliśmy do pucharka Mostly Flesh and Steel. Kusza, pistolet i miecz pozostaną w większości nietknięte. Ewolucji uległ natomiast design lokacji, który teraz ma stawiać na o wiele większą wertykalność gameplayu, w parze z czym będzie szło lepsze AI oponentów, którzy będą gonić za nami nawet po dachach. Nad całością ma czuwać zmodyfikowana wersja ID Tech 5, nazwana Devoid Engine i prawdę powiedziawszy nieco mnie to martwi, patrząc na Dooma, ale dopóki nie zobaczymy jakiegoś gameplayu, wstrzymam się z opiniami. Mam tylko nadzieję na zachowanie cudownego kierownictwa artystycznego, z jakim mieliśmy do czynienia w jedynce, bo było, cóż, genialne.
You strike. If you kill me, you become the assassin we claimed you were. You become one of us!
To już wszystko w 28. epizodzie Gościa Niedzielnego 2.0. Standardowo dziękujemy serdecznie za uwagę i usłyszymy się ponownie za tydzień. To jest, o ile nie słuchacie podcastu, a powinniście słuchać podcastu, więc słuchajcie podcastu i usłyszymy się już jutro. Jakoś tak. Trzymajcie się ciepło, hej, pad z wami.